Zaczęła się od zmierzenia się z pewnym pytaniem, które mam nadzieję, że teraz w krótkiej sondzie, o ile uda się to wyświetlić. Zapraszam Was, szczególnie chłopaków, ale dziewczyny też, bo wiecie, o czym chłopaki myślą, nawet wasi, żeby się z takim pytaniem zmierzyć. Mamy już?
Jest takim samym człowiekiem jak my, więc ma też takie same i ułomności.
Kiedyś był e, kimś, e, kto nam pokazywał Jezusa, o tak, w taki sposób dziecinny, a teraz to może być autorytetem.
Mądry ksiądz jest dla mnie powiernikiem, no nie wiem, można czasem z jakimś problemem pójść do księdza.
Przedstawiciel Kościoła.
No, ksiądz to jest taki, który udziela modlitwy w kościele.
Duchowny.
Na pewno jakimś autorytetem, tak wynika z kultury polskiej.
Ksiądz? To jest człowiek wykształcony, który jest potrzebny jednym, drugim nie.
Jest reprezentantem Kościoła Rzymskokatolickiego.
Jest człowiekiem, który powinien e, nie wiem, pomagać ludziom, ale w dzisiejszych czasach jest tak różnie.
No nikim specjalnym niestety.
Właściwie to zwykłym człowiekiem.
Um, człowiekiem, z którym można porozmawiać o Bogu, jak ma się problemy.
Człowiekiem, no przede wszystkim. Jakiś zawód. To jest osoba duchowna, jak dla mnie, no swego rodzaju autorytet.
Ksiądz to osoba duchowna, która odprawiał mszę, <laughs> jest ważny w religii katolickiej. Człowiek, który de facto powinien w jakiś tam sposób być autorytetem dla ludzi, powinien udzielać jakichś prawd i chyba jakichś wskazówek, jak żyć, jak, jak powinniśmy się zachowywać.
No.
Ksiądz
jest osobą duchowną, która kieruje ludźmi, ale pod warunkiem, że kieruje na, w sferze duchowej.
Nie, to jest ktoś, kto wierzy tak bardzo w religię.
Przekazującym wiarę, umacniającym, duchowym przywódcą, przede wszystkim duchowym przywódcą.
No jest ważną osobą w Kościele.
Co to jest ksiądz?
No...
Autorytetem.
Taki pan, co mówi o Bogu?
No, powinien oczywiście łączyć nas z Panem Bogiem, prawda?
Ktoś, kto jest dla ludzi bardzo dobry, jest przykładem i na widok jego człowiek, nie wiem, cieszy się.
Nie wiem, która odpowiedź Wam najbardziej przypadła do gustu. Ja też z takim pytaniem się zmagałem. I to pytanie w zasadzie przez przynajmniej siedem lat we mnie jakoś tak osiem wierciło. Skończyło się tym, co też Miro powiedział, że jest taki moment dla większości z nas przyjdzie, Dla niektórych już z nas tutaj obecnych przyszedł, że się faktycznie zakłada jakieś takie pantofle za dwieście złotych. Zakłada się do tego, no może nie założyłem garnitury, ale założyłem albę za jakieś dwieście złotych i do tego sutannę, którą mam do tej pory na sobie za sześćset pięćdziesiąt. I powiedziałem szalenie trudne dla faceta słowa kocham i chcę kochać do końca życia. I tak zostałem księdzem. Może niektórzy z was różnie postrzegają kapłanów, ale może niektórzy z was, myślę tu szczególnie o chłopakach, bo na razie dla dziewczyn nie mamy takiego otwartego levelu, może coś właśnie w sercu coś gra. Ja o tym nie będę mówił, bo już jestem takim księdzem sześcioletnim, może trochę już nieświeżym, ale jest tutaj ze mną ktoś młody, yy, prawie wasz rówieśnik, yy, kto to pytanie w sobie jakoś tak odkrywa. Oddaję mu głos. Może jakieś brawa dajcie jemu właśnie, brawo Jędraszewskiego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słuchajcie, kiedy byłem w waszym wieku, to kierowałem się raczej zasadą, żeby być szczęśliwym. Bóg był, owszem, istniał dla mnie, ale żeby był gdzieś z boku, żeby nie wchodził mi w drogę. Wolałem y, raczej pielęgnować swoje szczęście i to w negatywnym y, tego słowa znaczeniu. Do Boga się zwracałem tylko wtedy, kiedy coś potrzebowałem. Jakieś y, błahe rzeczy, to nie było może też poważne z mojej strony. I kiedy zaczęła się taka jazda na krawędzi, to ja czułem się, z jednej strony czułem, że to jest to, to jest właśnie pełnia mojego życia, to co chcę robić, ale tak naprawdę upadałem, leciałem w dół, wiedziałem, że to jest złe. Nawet gdzieś wewnątrz mnie odzywał się jakiś głos, który mówił, że co ty w ogóle robisz, marnujesz sobie życie, jesteś głupi, przecież tak naprawdę yy, nie, nie jesteś taki, tak jak się zachowujesz. Spróbuj się zmienić, ja takiego ciebie nie chcę, ja chcę, ja chcę ciebie zupełnie innego. I wtedy zaczęła się walka, czy rzeczywiście zmienić coś w swoim życiu, bo y, nie chodziłem do kościoła, y, no, z sakramentów też nie korzystałem. I wtedy nagle spróbowałem no, dać szansę temu Bogu. No dobra, skoro wyciągasz do mnie rękę, mimo że nie jestem święty, nie mam aureoli nad głową, nie chodzę nagle nad ziemią, no to spróbuję, postaram się. I udałem się do kościoła i coraz bardziej zaczęło mnie przybliżać do, do ołtarza. Po pewnym czasie również y, przełamałem się, żeby przystąpić do sakramentu pokuty. Dla mnie też ważne było to, że w pewnym momencie zrozumiałem, że chciałbym służyć ludziom, a szczególnie takim zagubionym jak ja, bo ja swoim, bo ja ten dekalog zostawiłem gdzieś na bok. Wymyśliłem sobie swoje jakieś zasady, wartości, niekoniecznie dobre. I Czy podjąłem, mam nadzieję, na razie właściwy wybór, ale to jest jeden z, jeden z wielu, bo to, co teraz wybrałem, to się zweryfikuje przez sześć lat. Teraz jestem na drugim roku i przyłożyłem ręce do pługa, ale jeżeli ma się przyłożone ręce do pługa, nie powinno się odwracać wstecz, bo będziemy chodzić w kółko, nie będziemy postępować do przodu. A głównie w naszym życiu chodzi o to, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy dążyli ku dobru, ku temu jedynemu, który do nas wyciąga rękę, nieważne jakimi jesteśmy, nieważne jakimi byliśmy, bo przeszłość nie przekreśla nas i nie zamyka przed nami żadnych furtek. Dlatego z tego miejsca chciałbym powiedzieć chwała Panu.
Tak krótko, Damian. Damian pochodzi z Pabianic. Jeszcze dwa lata temu kończył kierunek dziennikarstwo. Dobrze pamiętam, Damian? No, Damian miał być dziennikarzem. No, będzie sprawozdania dawał chyba ludziom może z innych jeszcze ważniejszych wydarzeń, boskich, cudownych. I mam taką nadzieję. Tylko krótko powiem, jesteśmy z seminarium. Damian jest na drugim roku, ja tam jestem księdzem, powtarzam swoją formację z innymi klerykami. I mam nadzieję, że pośród Was ktoś bardzo poważnie traktuje to słowo ze znakiem zapytania, może ksiądz. Jeżeli ktoś tak faktycznie chce się z tym zmierzyć, po zdanej maturze zapraszamy, aby się spotkać, porozmawiać. W lipcu jest pierwsza rekrutacja. Dla zainteresowanych tylko powiem, że seminarium w Łodzi mieści się z tyłu katedry. To tyle, bo czas nas, czas nas chyba ogranicza. Bardzo Was prosimy też o modlitwę. Bóg zapłać za czas. Szczęść Boże.